Mało komu telefon służy już tylko do prowadzenia rozmów. Dziś to narzędzie dostarcza wiedzę, informację i rozrywkę, bo chociażby dzwoniąc do kogoś można posłuchać muzyki. To zasługa firmy Wind Mobile, która zadebiutowała na rynku NewConnect.
Od wielu lat planowaliśmy, że w momencie, kiedy firma już będzie dojrzała, kiedy osiągnie odpowiednią pozycję, to by móc rozpocząć kolejny krok rozwoju, to kluczowe jest wejście na giełdę. Większość dorosłych Polaków codziennie styka się z technologiami Wind Mobile, nie wiedząc o tym. Jeśli dzwoni Pani do swoich znajomych, to często słychać, zanim oni odbiorą słuchawkę, słychać muzykę. To jest jedna z usług, które wprowadziła firma Wind Mobile. Ona nazywana jest u, u operatora T-Mobile granie na czekanie, czy u operatora Orange halogranie.
Firma wprowadziła również możliwość robienia przelewów bankowych przez telefon, odpowiada za es em esy informujące o numerach ambasad po przekroczeniu granicy, informuje o próbie połączenia z naszym telefonem. Ale to nie koniec pomysłów.
Tak jak zmieniliśmy czas oczekiwania na połączenie na takie medium rozrywkowe, gdzie można posłuchać muzyki czekając, aż znajomi odbiorą słuchawkę, to w tej chwili te piętnaście sekund zmarnowane często zamieniamy na medium reklamowe. To będzie całkowita nowość i w takim zakresie, jak ją będziemy realizować, to będzie nowość w skali światowej, ponieważ tutaj możemy powiedzieć, pochwalić się, że rynek polski w zakresie wielu usług mobilnych jest znacznie bardziej rozwinięty niż, niż rynek europejski.
Potencjał na rynku jest, zwłaszcza że firma współpracuje ze wszystkimi sieciami komórkowymi w kraju.
Możemy się pochwalić tym, że jesteśmy obecni u wszystkich operatorów i systemy, które dostarczamy, obsługują w zasadzie wszystkich Polaków.
Apetyt rośnie w miarę jedzenia. W przyszłości Wind Mobile planuje wyruszyć na rynki europejskie.
Wejście na NewConnect to jest zwieńczenie takiego pierwszego etapu naszego rozwoju, natomiast mamy bardzo ambitne plany. Przede wszystkim w zakresie tych rozwiązań, o których mówiłem, zamierzamy poszerzyć nasz udział w rynku, zdobyć nowych klientów w nowych obszarach.
Jednym z celów, który sobie stawiamy na dzień dzisiejszy, jest zreplikowanie sukcesu, który odnieśliśmy na rynku polskim, na, na rynek międzynarodowy i właśnie planujemy działania. Zebraliśmy na to także środki i jest to wpisane w część naszej strategii.
Obecnie usługi Wind Mobile zapewniają rozrywkę czterdziestu ośmiu milionom użytkowników sieci mobilnych, a Polska jest europejskim liderem w usłudze halodzwonków.